Światowa premiera czwartej generacji Quattroporte miała miejsce w kwietniu 1994 roku na targach motoryzacyjnych w Turynie, a samochód trafił do sprzedaży pod koniec roku. Początkowo Quattroporte był napędzany podwójnie turbodoładowanymi, 24-zaworowymi silnikami V6 z Ghibli. Na rynkach eksportowych dostępna była jednostka o pojemności 2,8 litra, generująca maksymalną moc 284 koni mechanicznych, 209 kW i pozwalająca na osiągnięcie deklarowanej prędkości maksymalnej 255 km na godzinę. Ponieważ lokalne podatki silnie karały samochody o pojemności skokowej powyżej 2 litrów, włoskim nabywcom oferowano wersję dwulitrową, która rozwijała nieco większą moc, 287 koni mechanicznych i 211 kW, ale mniejszy moment obrotowy niż wersja 2,8 na rynku krajowym. 2,8 był oferowany dopiero rok po jego wprowadzeniu. Kabina była w pełni tapicerowana skórą Connolly i wykończona fornirem z drewna wiązu. Masa została również zmniejszona o co najmniej 300 kg w porównaniu do Quattroporte 3, głównie dzięki kompaktowej konstrukcji biturbo i zastosowaniu kompaktowej jednostki napędowej. Po zaprezentowaniu w grudniu 1995 roku na targach motoryzacyjnych w Bolonii, w 1996 roku do gamy Quattroporte dodano 3,2-litrowy silnik V8 z podwójnym turbodoładowaniem. Nowy silnik AM578, ewolucja Shamal V8, generował maksymalną moc 335 koni mechanicznych, 247 kW. Prędkość maksymalna wynosiła 270 km na godzinę. W tym samym czasie we wszystkich modelach wprowadzono kilka drobnych aktualizacji, nowe ośmioramienne felgi aluminiowe i aerodynamiczne lusterka boczne, a także plakietki seicilindri lub ottocilindri, odpowiednio 6 i 8 cylindrów, na przednich błotnikach, oznaczające, który silnik znajduje się pod maską. Standardowo wszystkie trzy silniki były połączone z sześciobiegową manualną skrzynią biegów Getrag, podczas gdy czterobiegowe automatyczne skrzynie biegów były dostępne na życzenie odpowiednio z silnikami 2.8 i 3.2.4 HP22 firmy ZF Friedrichshafen i sterowaną komputerowo skrzynią biegów dostarczoną przez australijską firmę BTR. W lipcu 1997 roku spółka zależna Fiata, Ferrari, przejęła 50% kontrolnego pakietu akcji Maserati S. P. A. Ferrari natychmiast podjęło się odnowienia przestarzałych zakładów produkcyjnych Maserati, a także wprowadziło ulepszenia w metodach produkcji i kontroli jakości. Kroki podjęte przez nową spółkę macierzystą zaowocowały ulepszonym Quattroporte Evoluzione, który został zaprezentowany na targach motoryzacyjnych w Genewie w marcu 1998 roku. Zawierał on 400 całkowicie nowych lub zmodyfikowanych części z 800 głównych komponentów. Układ napędowy i osiągi pozostały niezmienione, z wyjątkiem przyjęcia tej samej skrzyni biegów BTR z 3.2 V8 do automatu 2.8 V6.
Evoluzione nie miał już owalnego zegara Maserati na desce rozdzielczej i miał przeprojektowane lusterka boczne. Kierownictwo Ferrari zdecydowało się porzucić 2.0 V6 z linii Evoluzione, gdy były one oferowane wraz z nowym 3200 GT, więc nowe samochody odróżniały się od wcześniejszych modeli plakietkami V6 Evoluzione lub V8 Evoluzione na przednich błotnikach. Produkcja czwartej generacji Quattroporte zakończyła się w maju 2001 roku i wyprodukowano łącznie 2400 egzemplarzy, z czego 730 to wersje Evoluzione. Japoński importer Cornes Co. zamówił dla swoich klientów specjalną numerowaną edycję Quattroporte. Cornes Serie Speciale były ostatnimi zbudowanymi samochodami i były ograniczone do zaledwie 50 egzemplarzy. Dostępne w wariantach V6 i V8 Evoluzione, wszystkie były wyposażone w automatyczną skrzynię biegów. Ta specjalna edycja jest jedynym Quattroporte z plakietką Maserati umieszczoną na słupku C drzwi. Mimo że w innych Evoluzione zegar Lassale został zastąpiony trójzębem Maserati, ta edycja zachowała oryginalny zegar.